Oczywiście żałujemy, przyjechaliśmy tu się pościgać, a nie pojeździć sobie alternatywnymi drogami i dojazdówkami. Ale ja nie wiem, jaka była przyczyna, jaka była geneza. Znam parę wersji, ale to wszystko to plotki. Nie wiem, jaka jest prawdziwa przyczyna tego, że zasy zostały odwołane. Ustosunkujemy się do tego dopiero, jak oficjalnie się dowiemy, co tak naprawdę się wydarzyło. Szkoda, no bo przyjechaliśmy się pościgać, pojeździć i to nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby przejechać jeden odcinek dziennie. Ja uważam, że nie wiem, nie jestem osobą, która jest kompetentna do tego, żeby wyrażać swoje zdanie na temat organizacji rajdu, natomiast uważam, że główna przyczyna tego wszystkiego to jest to, że z całym szacunkiem dla kierowców z drugiej ligi, z PZ Motu, oni czasami są fantastycznymi kierowcami, mają świetne, wysokie umiejętności, ale po prostu mają dużo gorszy sprzęt. I wypuszczanie kierowców, którzy mają strasznie słaby sprzęt na tego typu szybkie odcinki specjalne po wodzie jest po prostu niebezpieczne i to się tak mogło skończyć. Bardzo dużo wypadków, bardzo wiele załóg poza drogą. Uważam, że druga liga powinna mieć wolniejsze trasy, bardziej bezpieczne. Jeszcze raz, z całym szacunkiem dla ich umiejętności, po prostu chodzi o sprzęt. Tak samo, nie wiem, tu słyszę w kuluarach, że rajd, kompromitacja i tak dalej. Wczorajszy dzień był naprawdę fantastyczny, fantastyczne odcinki specjalne, nie było żadnych problemów organizacyjnych. Ja nie wiem, jaka jest przyczyna tego, że zostały dzisiaj odwołane, ale nie wieszajmy psów na organizatorach, bo oni naprawdę pewnie bardzo się starali, żeby to dobrze wyszło i wczorajsze odcinki naprawdę były fantastyczne i duże słowa uznania za to.
Jakie plany na Rzeszowski?
Muszę trochę odpocząć, bo teraz już mogę oficjalnie przyznać, że właściwie ponad tydzień temu mieliśmy z Lopezem na testach bardzo poważny wypadek i ledwo co zdążyliśmy tutaj z samochodem i właściwie to ledwo co wystartowaliśmy i nasze wczorajsze tempo było tylko i wyłącznie zasługą mojej niedyspozycji czy mojego strachu przed powtórką tego typu przygody. No i tyle. Na pewno gdybym jechał od początku napięty, skoncentrowany i bez tego, co się wydarzyło tydzień temu, to bylibyśmy na pewno wyżej. Znaczy może nie na tyle wyżej, żeby minąć chłopaków, ale na pewno czasy by były lepsze.
Zostajesz na 12?
Tak. Dzięki.